Widzowie, czy wy widzicie to samo co ja? Zobaczcie, tutaj pisze tryb gry Palion U S A. Nie wiem, co to jest za tryb, ale widzowie, dzisiaj stworzymy sobie na tym trybie świat i zobaczymy, czym on się różni od takiego normalnego świata. No ja na przykład jestem bardzo, ale to bardzo ciekawe, co takiego mogłoby się tutaj zmienić. Nie wiem, dlaczego mam taki tryb, nie wiem, co tutaj zmienia, jednak wiem tylko jedno, widzowie, że powinniście zostawić łapeczkę oraz oczywiście subika na tym kanale, jeżeli chcecie więcej tego typu odcineczków. No i my oczywiście zaczynamy z odcineczkiem. Stworzymy nowy świat na tym właśnie trybie. Uwaga, klikam, pyk i uwaga widzowie, nie wiem, co się dzieje. To będzie serio, ale to serio szalona sprawa. Nie mam pojęcia, co się może zmienić na tym świecie, ale gramy, nie? Gramy na, na najnowszym trybie Palion U S A. Nawet nie, nie pytajcie, widzowie, dlaczego. Dlaczego jest taki tryb i ej, dobra, widzicie to samo co ja? Ej, coś mi tutaj... Ty, coś mi tutaj nie pasuje, co to jest? Co to jest za miejsce? Dobra, stworzyłem świat i jest coś takiego. Nie mam pojęcia, o co tutaj chodzi. Halo, może się nie wiem, co to jest, to jest jakieś normalnie miejsce? Ja nie rozumiem tego, widzowie. Tutaj normalnie są półpłytki postawione kamienne. Tak jak to wygląda troszeczkę jak basen. Nie wydaje wam się? Co to może oznaczać? Czemu w ogóle coś takiego powstało na świecie? Na nowym świecie normalnie wygenerowanym. Ej, ja tego nie rozumiem, serio widzowie, ja tego nie rozumiem, ale widzowie, może tutaj wejdziemy. Hop, dobra, wchodzę. Coś się dzieje? Nie no. Nic się nie zmieniło, ty, no nie wiem. O... <gasps> Wow, ej, dobra, czekajcie, czekajcie, stop, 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 stop. Ej, zaraz, co ja mam w ekwipunku? Ty, <gasps> co jest? Ej, widzicie to samo co ja? O nie, o ja nie mogę, halo? Ej, dzień dobry, ej, czy ja dostaję, czy ja dostaję przedmioty, jak ja pływam tutaj w tym basenie? Ej, co jest? <gasps> Czekajcie, patrzcie na mojego skina! Ej, jestem normalnie Palionem z, z teledysku Palion U S A! O tak, mam nawet jego koszulkę, wszystko mamy jego, no pięknie, widzowie, to jest właśnie jego tryb, no właśnie dlatego jesteśmy tutaj Palionem U S A. Ale czekajcie, nie, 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 ja do teraz nie mogę tego zobaczyć. Ej, dobra, what, patrzcie, jakie są przedmioty. Dobra, chwila, jak ja bym to założył, to też, to też, ej, klątwa znikania, no trudno. Dobra, to też, mam jakiś... O, jaki mieczor! Ej, dobra, to jest najlepszy miecz, jaki możemy mieć. Dobra, nie, walić to, dobra, ten miecz odrzucam, to też, to też, to też. Są rzeczy, których nie potrzebujemy, ale są też rzeczy, a, które są bardzo przydatne, które są naprawdę, naprawdę przydatne. Zobaczmy, hop, jak wejdziemy tutaj, wow, ej, dobra, to w sekundę nam zapełnia to wszystko, nie? Ja nie wiem, ja już nie będę mieć miejsca, ty. Dobra, nie, czekajcie, ja potrzebuję siekierki, daj mi siekierkę, okej, mamy siekierkę, mamy też łopatek, przydałby się też kilof, mamy też kilof. Mamy wszystko tak naprawdę, widzowie, mamy łuk, mamy to, mamy to, mamy to. Ej, szczerze, ej, my możemy, kurde, my możemy już na smoka iść, ty, naprawdę, nie żartuję. Weźmy tylko troszeczkę drewna. Jak na wszelki wypadek mamy jedzenie? No mamy jedzenie, naszym jedzeniem będzie po prostu złote jabłka, no świetna sprawa. Dobra, tylko czekajcie, najpierw, najpierw, najpierw zróbmy właśnie crafting tutaj, bo nie tak hop do przodu, nie bądźmy tacy tutaj do przodu, ponieważ nas z tyłu tutaj zabraknie bardzo mocno, ponieważ potrzebujemy tutaj zrobić taką skrzynkę, no na takie średnie takie przedmioty, o, na takie przedmioty, których nie potrzebujemy, nieskończoność, to ja chyba wolę nieskończoność zamiast naprawy, wolę mieć jedną strzałę i siema, coś takiego. Dobra, diamentów nie potrzebuję szczerze, bo już mam wszystko diamentowe.
To się na pewno przyda, totem nieśmiertelności. To się nie przyda, szczerze. Skała macierzysta, ee, nie wiem, szczerze, nie jest jakaś atrakcyjna, jak mam, jak mam być szczery. Dobra, idziemy, hop, wskakujemy, wskakujemy. Ej, wow, ile złota, ile złota, dobra, strasznie dużo tych, strasznie dużo mamy tutaj, mm, że tak powiem, tych wszystkich y, bloczków, ale patrzcie w ogóle, ile mi jabłek daje, dobra. Ja chcę mieć tak, no nie wiem, tak myślę, że sześćdziesiąt cztery złote jabłka i będę naprawdę zadowolony. Halo? Halo jabłuszka? Ale one wolno lecą w ogóle, nie? Dobra, zjem sobie złote jabłka pod wodą, nie będę nawet powietrza nabierać, no bo... <clears throat> Po co? Po co nabierać powietrza, skoro jak ja pływam w tym basenie, to dostaję takie przedmioty najlepsze, że no po prostu mucha nie siada, jak to mówią. O, to jest idealne. Mam elytrę, mam fajerwerki, ty mam oczy endu. No, tak naprawdę nic nas nie zatrzymuje chyba, żeby właśnie pójść na smoka. Ja nie mogę. Już? Tak o, tak o, a czekajcie, coś się jeszcze zmieniło w tym trybie Palion gra? Bo na razie nie widzę, no, jestem Palionem, co prawda, no to fajnie, nie? To jest naprawdę na plus, ale... Oprócz tego, żeby jak pływam, no wiecie, ja rozumiem troszeczkę, jak to działa, no skoro ten teledysk Palion, nie, jaki Palion gra, Palion U S A e, był tutaj nagrywany nad basenem, no to chyba dlatego właśnie, że jak pływamy tutaj nad basenem właśnie takim specjalnym, to nam daje chyba O P przedmioty, chyba na tym to polega, no ale nieważne, dobra widzowie, no mamy naprawdę dużo przedmiotów i to fajnych przedmiotów. Ja nie wiem, czy jest sens czekać tutaj, czy jest sens jeszcze pływać w tej wodzie, w tej takiej superowej ekstra wodzie, która nam daje w ogóle te wszystkie przedmioty, szczerze, wątpię, naprawdę wątpię. Jedyne, co tak naprawdę potrzebuję, to pyk, oko Endera, rzucamy oko Endera, oko Endera rzucamy, oko Endera, gdzie jest oko Endera? Oko Endera leci w tamtą stronę, bierzemy fajerwerkę, bierzemy elytrę, pyk, robimy coś takiego i po prostu lecimy do twierdzy. No i widzowie, szukamy, szukamy twierdzy Endu, zobaczymy, czy może smok się zmienił, czy cokolwiek innego w tym świecie jest takiego innego, czy ten tryb, że tak powiem, się czymś różni od właśnie normalnego świata, oprócz tego, że oczywiście w tamtym basenie mogłem wydropić bardzo potężne przedmioty. No to jest naprawdę wow, to jest niesamowite. No ale widzowie, teraz szukam twierdzy i widzowie, zaraz się widzimy, jak tylko tą twierdzę znajdę i zabijamy smoka. Ej, widzowie, spójrzcie, spójrzcie tylko na to, ja cię kręcę, ja nie mogę, ej, widzowie, to jest zbyt mocne, patrzcie na to. Tutaj, w tym miejscu mamy, o nie, to jest ta świątynia tych guardianów, a tutaj zobaczcie, co tu jest. Tu jest twierdza, normalna, przepiękna twierdza, która jest normalnie, no, pod wodą, tak, o, pff, tak zrobiona pod wodą, <laughs> nie wiem, nikogo, nikogo to nie obchodzi, jasne, jasne, ja rozumiem, okej, normalnie tutaj se woda leży, nie, fajnie, fajnie, obawiam się jednej rzeczy właśnie, tylko tego się obawiam, że po pierwsze, nie mam żadnej pochodni, więc musiałbym sobie wziąć pochodnię, o, dobra, weźmy sobie pochodnię do ręki. A po drugie, obawiam się tego, że nie wiem, czy ja znajdę tutaj właśnie tą twierdzę, to może być problem, ty, jak to wygląda. A tutaj normalnie jest świątynia podwodna. Siema, tak o, po prostu, tak o, po prostu, po prostu. O, ej, dobra, dobra, o to chodzi, właśnie o to mi chodziło. Dobra, nara, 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 o, ja cię kręcę, oj, niedobrze, niedobrze, nie, niedobrze, dobra, niszczymy to. Widzowie, jesteście gotowi? Zobaczymy, czy się smok faktycznie zmienił w tym Palion U S A. Uwaga, trzy, dwa, jeden i uwaga, skaczemy, hop! Hop, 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 dobra, dobra. Czy coś się zmieniło? Ej, dobra, nie widzę na razie.
Na razie chyba wszystko jest normalnie. Oj, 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 żeby mnie tutaj nic nie rozwaliło. Czekajcie, wezmę sobie ten totemik. O, dobra, dobra, teraz to. Dobra, mam już złote, mam tyle złotych jabłek, że już mnie nic nie rozwali. Oprócz tego bym sobie zwiększył troszeczkę zasięg renderowania, bo, bo mi się przyda. Dobra, więc widzowie, nie wiem, czy coś się zmieniło tutaj na tym smoku, ale ja wiem tylko jedno, że trzeba to porozwalać. Gdzie jesteś, smok? Ej, tu jest smok. Czy on jest jakiś U S A? Czy on jest może w przebraniu? Ale to by było śmieszne, jakby ten smok był na przykład w, taki, w takich kąpielówkach normalnie, jak na basenie. To by było bardzo fajne. No ale niestety, widzowie, jak widzimy, to jest chyba normalny smok, czy mi się wydaje. Oj, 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 ej, dobra, nie potrafię w to trafić. Dobra, co jest? Dobra, pyk, do góry, lecimy, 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 lecimy. Tutaj niszczymy to. Hop, kryształ jeden, kryształ drugi. Widzowie, o ty kurde smoku, chodź tu! Chodź tu, smoku jeden, ty smoku, ty smoku. Dobra, tutaj ostatni kryształ robimy tak, jemy złote jabłko, pyk, pyk, pyk. Dobra, świetnie, okej, cyk, rozwalony. Chyba wszystkie kryształy rozwalone. Dobra, chodź tu, chodź tu smoke, chodź tu smoke, chodź tu smoke. Rozwalę cię, o ty kurde, o ty kurczaczki, ty jeden. Dobra, ale spokojnie, widzowie, damy radę, na luzie dajemy radę. Co prawda nie jestem jakiś najlepszy. Ej, dobra, jakbym go tak, a masz, chodź tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu. Czekajcie, jakbym go tak, o, patrzcie, zrobię coś takiego, a chodź tu, o, z miecza go! Aha, nie mogę go w ogóle z miecza chyba walić, dobra, trudno, to go walimy tak, o, normalnie, pyk, z łuku. Tak też może być, nie mam troszeczkę jedzenia, o właśnie, znaczy życia, znaczy się nie jedzenia, jedzenia to mam dużo, ale właśnie życie, muszę cały czas na nie patrzeć. Na szczęście mam totemik, więc się jakoś tak bardzo nie boję. Uwaga, uwaga, mek, dobra, dalej lecimy, strzelamy, strzelamy, strzelamy. Czekam, kiedy on tak zejdzie na dół, ej, dobra, no, no, smoczek, smoczek, dajesz, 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 dawaj, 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 dawaj. Rozwalam cię, rozwalam cię, kurde, ty jeden, no, ja nie mogę. Ej, on jest bardzo silny, bardzo silny jest, bardzo potężny, ale to nie oznacza, że my go nie pokonamy. Dobra, leci chyba na dół, szybuje na dół, czy nie szybuje? Oj, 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 spokojnie, jemy złote jabłko, chodźcie tu, myk. O ty kurde, ty, widzicie, patrzcie, jacy my jesteśmy przepotężni. My jesteśmy gigapotężni, chodźcie tu, chodźcie tu wszyscy. Czy smoczek szybuje na dół? Szybuje na dół, czy przynajmniej tak mi się wydaje. Nie, nie szybuje na dół, co ja gadam, dobra, dawajcie, dawajcie, to bijemy go w takim razie. A masz, kurde, kiedy on będzie szybować na dół? No czekam na to z niecierpliwością, ale widzę, że tutaj nic to nie daje. Trudno, trudno, to strzelamy w takim razie w niego. Mamy już pół życia, pół życia smoka endu zeszło. Fajnie, fajnie, fajnie. Musimy być ostrożni, wiecie, cały czas jeść te złote jabłka. Mamy ich tak naprawdę nieskończoność. O, szybuje, szybuje na dół, szybuje na dół właśnie smok. Dobra, dobra, ekstra, ekstra, ekstra. Czekajcie, zejdźmy sobie na dół. O, zróbmy coś takiego i uwaga, uwaga, uwaga. Hop, hop, bijemy go, bijemy go, bijemy go. Dobra, spokojnie, złote jabłko, złote jabłko, dobra, dajemy radę. Teraz musimy, o kurde, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę. Teraz tak, hop, hop, bijemy go, o kur, ale go zniszczymy. O kurczaczki, kurczaczki, o, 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 smokendu, smokendu, na trybie gry Palion U S A. O nie, dobra, prawie go zniszczyliśmy, ale jesteśmy bardzo bliziutko. Już niewiele nam zostało tak naprawdę. Dobra, pyk, a masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, kurde, ale strzały dosta-, ale dostaje, jest zestrzelany po prostu kompletnie ten smok. Nie ma po prostu z nami szans. Dobra, dawaj, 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 smoke! Smoke! Smoke, dawaj, smoke, dawaj, smoke, dawaj, smoke, dawaj, smoke. O ty kurde, smoke, ty smoke! A, i spadnę. Dobra, nieważne, mam przecież złoty totem, no co mnie to obchodzi, widzowie? Ja na trybie Palion U S A jestem niezniszczalny, rozumiecie to? Szybko, niszczymy smoka. Chodź tu, ty smoku. O ty kurde, ty, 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 Koniec, widzowie. Ej, dobra, ja nie wiem, gdzie jestem. Ej, halo, ej, wyrzuciło mnie. Ty, co jest? Ej, ja nie wiem, gdzie... Ej, co się stało? Halo? Ej, widzowie, jestem w otchłani! Ty, gdzie jestem? Ej, widzicie to? Tu coś jest, tu coś widzę. Wow, ej, jak mnie wyrzuciło do góry! Co tu się dzieje? Dobra, nie wiem, nieważne. Ja cię kręcę, widzowie, udało nam się! Przeszliśmy smoka na trybie gry Palion U S A. Muszę przyznać, myślałem, że ten smok przynajmniej będzie na przykład w jakichś kąpielówkach. To by było śmieszne, jakby był w kąpielówkach smoczek. Ale też mi się podobało, widzowie, jak widzieliście, ten świat był dosyć nietypowy. Miałem przygotowany jakiś basen i od razu przy tym basenie, normalnie jak do niego weszłem, były jakieś O P przedmioty. W tym między innymi skała macierzysta, którą sobie można normalnie stawiać. No i generalnie takie przedmioty po prostu, co wam się, widzowie, nie śniło po nocach, naprawdę. No nie wiem, jak to inaczej opisać. To było zbyt potężne, przedmioty zdecydowanie zbyt potężne, ten tryb gry jest, widzowie, zbyt silny po prostu. No jak dla mnie, wydaje mi się, że na start jak dostajecie takie przedmioty jak ja, no to nie da się po prostu przegrać Minecrafta, powiem w ten sposób. Po prostu nie da się, to jest niemożliwe. W każdym razie, widzowie, ja myślę, że to by było na tyle. To był gryb, tryb gry Palion U S A, najnowszej piosenki Paliona. Jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie o łapeczce oraz oczywiście subiku na tym kanale. No a i my widzimy się już jutro o czternastej trzydzieści. Trzymajcie się, pa pa!